Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Survivalu z Mission. No i na samym możecie zauważyć początku mamy dziewiętnaście nasion oraz szesnaście kości. I na samym początku przeróbmy to sobie e, właśnie, bo będziemy dzisiaj farmić e, naszą farmę. No to głupio zabrzmiało, ale będziemy powiększać naszą farmę. No właśnie tak. Zejdźmy sobie tutaj. Strasznie nie lubię tego zejścia. No i dobra. Wejdźmy sobie na shifta. Zdejmijmy tą tarczę, bo to głupio wygląda. No i dobra. Posadźmy tutaj nasionka. Wszystkie, które możemy, które mamy w sumie w ekwipunku. Dobra. No i tutaj posadźmy wszystko. W sumie nawet nie wiedziałem, że tak mało się mieści w naszej farmie. No i teraz sobie to wszystko pozwiększajmy. Dobra, słuchajcie. Tutaj mamy już prawie wszystko pozwiększane. Właśnie teraz już mamy wszystko. I teraz sobie wszystko tutaj stawiamy od nowa. No nie, słuchajcie. Jak ja tego nie lubię. Dobra. Rozwinęliśmy całkiem nieźle. Teraz zniszczmy sobie to zboże i posadźmy je od nowa. Tylko nie wiem czemu, słuchajcie, widzimy się po cięciu. Słuchajcie, musiałem wyłączyć autojumpa, bo yy, na farmie autojump równa się cała farma zniszczona. Tak. Dosłownie, bo zobaczcie, teraz nie skoczymy, a normalnie już by nam skakał i wszystko psuł. E, nasz bocik, tak jakby, którego mamy zaprogramowanego. Bo to wszystko program, słuchajcie. Nie powiecie mi, że to nie program. Wejdźmy sobie na górę i tutaj zróbmy sobie wszystko elegancko. Powiększmy nasze pole dosyć mocno. No i dobra. Weź, wejdźmy na górę. Zniszczmy i oczywiście nasionka sadźmy ile tylko możemy. No naprawdę farma się dosyć nieźle rozwinęła, musicie to mi przyznać. Ale to tam wiecie, to tam wcale dużo nie jest. Mm, zamienimy sobie zamiast pieczone rybki. Dobra. I teraz to zamieńmy na dirta. Chodźcie, zamieniamy na dirta to. Yy, dobra. Mamy zamienione tak naprawdę na dirta. Dzisiaj będzie, słuchajcie, troszeczkę krótszy odcinek, ponieważ tak jakby nie ma pomysłu, ale myślę, że za to się nie obrazicie.
Mm, dobra. No i tak. Zmieńmy sobie właściwie to wszystko, by było fajnie. Czekajcie. Raz, dwa, trzy. Dobra, to wszystko powinno być nawodnione. Nie powinno być żadnego problemu z nawodnieniem. Z tego, co mi się wydaje. No i dobra, mamy całkiem nieźle powiększoną naszą farmę, którą możemy jeszcze troszeczkę powiększyć. Możemy jeszcze o dwa bloki, słuchajcie, elegancko sobie tutaj powiększyć. Dobra, słuchajcie, nasza farma naprawdę już jest rozwinięta, ponieważ z poprzednim odcinkiem, no nie możemy równać z poprzednim odcinkiem, bo w poprzednim to było kompletnie inne. E, dobra, i słuchajcie, zniszczmy sobie tego dirta, żeby było równiutko. No i dobra, to właściwie e, tyle, co mieliśmy zrobić w, pier- w, w pierwszym miejscu dzisiaj na odcinku, ale jeszcze może udekorujemy coś w naszym domku, bo chętnie bym to zrobił, a nawet wiem jak. A więc tak, zniszczmy sobie to drewienko i będziemy zmuszeni, po prostu potrzebujemy drewna. Słuchajcie, nie oszukujmy się, każdemu na survivalu drewna nigdy nie zabraknie. Dobra. No i teraz sobie zróbmy z drewna. I teraz byśmy potrzebowali e, właśnie klapki. Niestety to będzie trochę w innym sensie. I teraz tak, spójrzcie. Postawimy sobie tutaj to i załóżmy tutaj. Tak, postawimy sobie na dwóch bokach. Teraz możemy zrobić sobie doniczki. Tylko że yy, po prostu tutaj <laughs> źle postawiłem. Ale dobra, nieważne. O nie, słuchajcie, jak ja tego nie lubię. Dobra, słuchajcie. Yy, postawmy jeszcze z tej strony. Naprawdę nie wiem czemu, ale po prostu yy, dobra. Mamy z tej strony doniczkę yy, wie, wie, wielką, właściwie skończoną. Bo wszyscy prawie wiedzą, że po prostu taki sposób na doniczki jest. I teraz musimy po prostu zniszczyć sobie elegancko tą pochodnię i postawić ją gdzieś indziej, gdzie nie będzie takich rzeczy, na przykład tutaj. I teraz potrzebujemy jakichś kwiatków. Nie wiem, gdzie my je znajdziemy, ale fajnie by było, gdyby były róże, bo ja bardzo lubię róże w Minecrafcie. Są najpiękniejsze, ale oczywiście takimi kwiatkami też się zadowolo- zadowolimy.
Ta brzoza, nie wiem, słuchajcie, czemu nie rośnie i nie chce urosnąć. Ustawmy ją w innym miejscu tutaj. Dobra. Mamy dwa już kwiatki wzięte. No i teraz możemy sobie posadzić takie kwiatki w domu.
Siedzą.
No dobrze. Postawmy kwiatki. No i dobrze. Mamy wszystko właściwie dobrze. No i ja będę kończył ten odcinek. Cieszę się, jeśli oglądaliście go do samego końca, bo myślę, że Wam się by spodobał. No i do, do zobaczenia w kolejnym odcinku Survivalu z Mission.